Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Zbyszek Dąbrowski, jestem pracownikiem firmy Sumi Agro. Jesteśmy, jak widać, w sadzie jabłoniowym. Okres przedkwitnieniowy, gdzieniegdzie widać jest już wychodzące z pąków różowy pąk, tak? Jak widzicie Państwo, w tym okresie jest to idealny, idealny czas na lustrację, na sprawdzanie, co w naszym sadzie się dzieje i oczywiście z chorobami i ze szkodnikami. Dzisiejszego dnia będziemy poruszali temat przędziorka, temat szpecieli. Proszę Państwa, już, już jest za późno na to, żeby zastosować tylko i wyłącznie sam Nisorun, czyli preparat zwalczający jaja. Jednakże jest idealny okres na to, żeby zrobić lustrację na pojawiające się już chodzące młode przędziorki. W tym celu, jeżeli taką lustrację zrobimy i znajdziemy takie szkodniki, należy zastosować, proszę Państwa, Ortus w dawce do półtora litra na hektar. Jednakże Ortus nie jest tylko i wyłącznie produktem do zwalczania przędziorka. Jest to też wspaniały czas ku temu, żeby już przyglądać się szpecielom. Tak jak wspomniałem, jest to okres przedkwitnieniowy, za chwileczkę będzie kwitnienie i po kwitnieniu coraz większy problem mamy właśnie ze szpecielami, z pordzewiaczem jabłoni, z pordzewiaczem na śliwach, w związku z czym należy się temu tematowi przyglądać i preparat, który wcześniej wymieniłem, czyli Ortus, jest jednym z nielicznych, który ma rejestrację i co ciekawsze, bardzo dobrze zwalcza właśnie pordzewiacze. Oczywiście należy bardzo zwracać uwagę na technikę zabiegu, na to, żeby była odpowiednia ilość wody, żeby być może dodać też adiuwant odpowiedni do tego, żeby pokrycie tego szkodnika było perfekcyjne. Tak? Ortus jest produktem typowo kontaktowym, w związku z czym czy to będzie zwalczany przędziorek, czy będzie zwalczany szpeciel, pokrycie tych szkodników musi być bardzo dobre. Oczywiście Ortus jest produktem, który nie tylko możemy zastosować w sadzie jabłoniowym czy śliwowym, także możemy go zastosować w truskawce, w porzeczce zwalczamy tym produktem wielkopąkowca porzeczkowego, w związku z czym naprawdę jest to produkt o bardzo szerokiej rejestracji, o bardzo dużych możliwościach, także fajnie go można zastosować w wielu, wielu uprawach, nie tylko właśnie do zwalczania przędziorka. Oczywiście też mówiąc o przędziorku, chciałbym zwrócić uwagę na to, że w okresie późniejszym, czyli już pokwitnieniowym, zazwyczaj mamy różne stadia rozwojowe, czyli i przędziorki chodzące i mamy złożone też jaja, w związku z czym należy pamiętać o tym, że możemy wykonać mieszaninę Ortusa z Nisorunem Strong w celu zwalczania wszystkich stadiów rozwojowych tego szkodnika.